Cześć wszystkim. E, witam znowu w Frostpunku, w upadku WinterHome. No i słuchajcie, ostatnio jak się skończyło, tak się skończyło, trochę krótszy odcinek był. E, no ale cóż, nie, mia- <clears throat> nie miałem wielkiego na niego wpływu, musiałem pilnie, okazało się, że pilnie wyjść. E, Okej. A my zobaczmy, jak my stoimy ogólnie z obsadą inżynierską. Okej, czyli mamy takie coś. Ojej, mamy trochę problem. Dlaczego? Czekamy na protetykę. I wszystkie... O. No trochę jest problem z tymi dziećmi. Chciałbym je wszystkie mimo wszystko odesłać do Dreadnoughta. Dobra, Księga Praw. Jak najszybciej adaptacja. I musimy jak najszybciej wprowadzić prawo protetyki. I to podpisać. Czy my mamy już możliwość wysłania kolejnej serii dzieciaczków? Nie. Nie mamy kolejnej serii do wysłania. Dobrze, zdejmijmy sobie zatem tych ludzi. Mhm, sobie. Ile protez? czternaście? czternaście aż. No więcej. Zróbmy ich na razie dwadzieścia. No i czekam, aż nam ludziki naprawią. No jest trochę lipa, bo strasznie wolno pracują. Dobra, czterech zdejmijmy. Naprawy będą trochę wolniejsze. A my będziemy potrzebować jak najszybciej badań w kierunku automatonów inżynierskich. Mhm. Robię co mogę. Słuchajcie, robimy naprawdę co możemy aktualnie. Paśnieżno, wyślijmy oddział tutaj. No i co? Mamy tych inżynierów tylu, ilu mamy. Mhm. Okej. Potrzebujemy teraz czego? pięć tysięcy jednostek paliwa na Dreadnought. Dobrze, to na razie tak. Wysyłamy maksiora dzieci. Tyle możemy. No. Trzynaścioro. To mało. To przypał. Dobra, zobaczmy, gdzie są te dzieciaczki ogólnie, wiecie? Mi są potrzebne dzieci. Ciach. Gdzie myśmy dzieciaczki wysłali? Tu dajemy brak. Hmm. Gdzie ja te dzieci powysyłałem? Różne problemy. Hmm. Kurde, muszę znaleźć tych inżynierów zasranych jeszcze.
Słuchajcie, no bo jest problem, nie? Wiem, że tu pracowały, więc tu je zdejmiemy. Okej. Więc na razie możemy... Rzucimy tu Maxa. Okej, coś jest problemem. Kabiny. Hmm. Patrzenie. Hmm. Węgiel. Na razie nie możemy wysłać tyle węgla, ile byśmy chcieli. Wyślimy na razie tych dwa tysiące. No, a tyle możemy akurat. Mieszkańcy. Dobra. Kogo my jeszcze możemy zdjąć na razie? Dobra. Eee, dajmy tych ludzi na razie. Tutaj Maxior. Możemy jeszcze może zdjąć tak, stąd ludzi. Już Maxa dać. I ja bym zdjął jeszcze sobie. Eee, sekundę. Czy ja mogę jeszcze zdjąć skądś? Możemy jeszcze na przykład zdjąć sześciu tu, tak żebyśmy mogli zawsze Maxa wysyłać. Dobrze, rzućmy Maxiora. Dwójka ludzi nam brakuje. Tak, dwoje ludzi. No to jeszcze was zdejmiemy może z tego magazynu. <clears throat> Teraz mam Maxa. Okej, myślimy na razie Maxiora. W ten sposób. E, niech idą w pizdu. Czekamy na naprawę. Głównie. To będzie turbo problem w tej chwili. Wiecie? Ja chyba zastosuję sobie aktualny plan minimum. Czekajcie, muszę zobaczyć, gdzie są placówki medyczne, gdzie ja mam ogólnie inżynierów. Słuchajcie, no mam problem, bo mam... Ja wiem, co mogę. Zaraz generator ruszy z powrotem. Mm. Mhm. Dobra. Powoli zaczynamy demontować takie rzeczy. Co my możemy jeszcze zrobić na tę chwilę? Stąd weźmy. Stąd przerzućmy. Ile dzieci mam ogólnie jeszcze na stanie? Pięcioro. Czworo nam zostało. Okej, poczekamy, zobaczymy, co się stanie.
Czworo. Czy mieszkają tu ludzie? Nie, to spoko. Porozbierajmy te wszystkie zimne punkty. Dobra. Ruszajmy dalej, nic ciekawego. Dobra, mam stalowy most. Ale już wiem, że nie wyrobię się wszystkim. Hmm. Gdzieś pracują jeszcze dzieci, słuchajcie. Tu są dzieciaczki. W domu uzdrowień. Dobra, zdejmujemy dzieciaczki z domu uzdrowień. Rzućmy tu robotników na razie, bo... Mhm. Czekajcie, bo ja chcę wysłać. Słuchajcie, wysyłam maksa dzieci, to już będą wszystkie. Eee, zaopatrzenie maksa, ile możemy. O, mało mamy tych racji. Dajmy ich brak, w takim razie na razie rację. Ślemy Z, warcenie, maksa stali, w opór węgla również. To na razie wyślijmy. No i co nam brakuje? Bo barak zbieraczy jeden i drugi. Młot węglowy jest do poprawy. To jest do rozebrania, bo nam jest niepotrzebne. Ta strefa ciepła. Trochę jest przy... Czemu dziecko? Czemu dziecko jest... Wajcie tych protez, najebcie znów za dwadzieścia sztuk. Słuchajcie, bo kurde, mam problem. A dzieciak powinien dostać protezy w pierwszej kolejności. Halo. Jedno dziecko z zakazem pracy, bo jest... Dobra. Dobra, dwoje dzieci. Dwoje dzieci jest do wysłania. Hmm. Wiecie co, i tak nie wyrobimy, więc wyślemy ten automaton do miasta, on nam się przyda. Tu nie będziemy mogli pozyskiwać żelaza dodatkowych ilości. Trudno. Znam konsekwencje.
Odśnieżone wzgórza. No dobra, lecisz tu. Może tu do kamiennego okrętu. Dobra, leć na razie do kamiennego okrętu. Wiem, że na pewno nie dam rady już z ilością ludności, jaką mam. E, gdzie jest kuchnia i kuchnia? Dlaczego kuchnia nie pracuje? Kuchnia nie pracuje, bo ma praktycznie zerową obsadę, a w tej jest zimno. Czemu grzejnik się nie... A czemu nie? A my węgla nie mamy, jasna dupa. Mhm. Znowu. Dobra, jestem z powrotem. Palmy sobie generator na minimalnych parametrach pracy. Palmy sobie... Niech sobie idą w czorty mater. Aktywujmy to. No i co? Ech, nie wyrobimy się ze wszystkim, ja już to wiem. Możemy zrobić pięć pokładów, my nie zrobimy chyba nawet dwóch, bo jest źle. Nie mam inżynierów do pracy tutaj. No, żadnych badań więcej nie zrobimy, nie? Przerzućmy tych inżynierów tutaj. Ej, ale syf się zrobił. Aha, możemy wyruszyć, tylko miejsc nie mamy. Hmm. A Dreadnought jest ogólnie przeludniony. Dobra, słuchajcie, koniecznie na już na teraz musimy ewakuować resztę dzieciaczków, czyli dwoje. E, dodatkowo hmm, dawmy tych robotników może tutaj. Ajajaj. Ile ewakuowaliśmy? Jest trochę syf, wiecie. Generalnie zdejmiemy stąd ludzi i stąd. Zrobiliśmy co mogliśmy. Węgiel max. Ciekawe, czy nam się uda jeszcze zrobić jakąś kabinę. Jeden rdzeń. No nie zrobimy. Dobra, słuchajcie, wysłaliśmy taki niepełny ten dreadnought. Skończyły nam się zapasy stali. No i co? Słuchajcie, no. Potrzebowalibyśmy rozebrać co? Przestawić się po prostu z...
Postawię gdzie indziej tą kuchnię. Chociaż żebym żywność zapewnił tym ludziom. Hmm. To nie, tu nic nam nie da, anuluj. Wiecie co? Rozmontujemy ten cholerny pub. Słuchajcie, no musimy rozpocząć ewakuację. Już teraz ludności. Kurde, strasznie źle to wygląda. A chciałem im zapewnić żywność jeszcze. No nie damy rady, słuchajcie. Nic nie wykombinujemy więcej. Uruchamiamy ewakuację już teraz. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zrobiliśmy tyle, ile mogliśmy. Mamy niedostatki żywności, no ale cóż, zaryzykujmy i wyruszmy w tą podróż, bo jest już tragicznie ogólnie. Nie pokazałem wam części eventów, szkoda. Aczkolwiek, no właśnie. Tak zakończył swój los właśnie WinterHome, który poznaliśmy na początku. Pierwszym na czym scenariuszu. Trzymajcie się i cześć.